Cześć! Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak samodzielnie za pomocą atramentu namalować takie wrzosowiska, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Miłego oglądania! Witam Was serdecznie na kanale Smart Art for You.
Cześć widzowie, mam na imię Rosie.
A dzisiaj będziemy bawić się kolorowymi tuszami. Do tej zabawy przydadzą nam się słomki, patyczki, ewentualnie jakiś pojemniczek, gdybyśmy chcieli sobie wylać tusz do pojemnika. Pierwsze może sobie zrobimy wrzosy. Tu sobie trochę pokapiemy tuszem. Chcesz sama rybka?
To mi przypomina trochę arbuza.
O, tak nieregularnie w różnych stronach. I teraz bierzemy sobie słomeczkę i dmuchamy.
Możemy już odlać?
Tak jest. I kiedy mamy zrobione nasze łodyżki, to do pojemniczka przelejemy sobie fioletowy. O, takie trochę kleksów zrobiliśmy na dnie tego pojemniczka. Teraz bierzemy sobie garstkę patyczków. Formujemy w ręce taki stosik patyczków. Zamaczamy i odciskamy nasze kwiatki.
A ja wszystkie.
Oj, jeden patyczek się zamoczył.
To go już nie pociągaj, niech sobie tam pływa.
Poczekam, aż się zamoczą wszystkie. Siup. Teraz się zamoczą wszystkie.
I w innym miejscu sobie już rób. O, super. Bardzo ładnie. Czekaj, przesunę troszkę. O. Gotowe?
Tak.
Dobra. Myślę, że nasze wrzosy są już gotowe. A tak prezentują się nasze gotowe wrzosowiska. Po więcej ciekawych pomysłów zapraszamy na nasz kanał. Subskrybujcie i polecajcie znajomym. Pa, pa!